Witam was, moi drodzy, z kabiny młodziatka. Słuchajcie, dzisiaj jadę na taki tajemniczy obiekt w środku lasu. Po tytule już pewnie wiecie gdzie, mniej więcej, albo na co to będzie. Bo powiem wam też, że przy okazji nagrywania skoczni Krystian mi pokazał ten obiekt. No i miałem to dograć do tej skoczni tam, ale wyszło tyle materiału, że mówię, o nie, nie, to jest za, za dobre, żeby to, to odpuścić na łączenie filmów jakiś i nagram po prostu osobny film o tym, a że wtedy nie miałem tego, a że tam jest po prostu, powiem wam, taka czarna dziura, że sam to się nawet y, z leksza to boję tam jechać, <laughs> ale jadę. I tyle. I za, zaraz wam pokażę, co tam w tej czarnej dziurze było. Krystian mówi, że jest piękne słońce. U mnie to tak wygląda, czyli jest mgła. <laughs> Jak mnie kłamie, to go zatłukę normalnie. No i możliwe, że na długości piętnastu kilometrów jednak jest tam to słońce. Nie wiem, może tutaj rzeka, coś, nie wiem, taka mgła. Także zaraz wam pokażę, co jest w tej czarnej dziurze, bo już sam obiekt jako tako nagrali, nagraliśmy, można powiedzieć, wtedy tam. I tyle. Także nie przedłużam i zapraszam was zobaczyć, co tam się znajduje. Na razie. Kurde, Krystian miał jednak rację, powiem wam. Zobaczcie, tutaj jest piętnaście kilometrów dalej całkiem inna pogoda. Jest słońce. Może coś z tego wyjdzie. Tu Krystian mi jeszcze pokazał ciekawy obiekt stojący w lesie. No niby wodociąg, mówi, tak na to mówili wodociąg. Zobaczcie, jaki, jakie, jakie to dziwne jest, zobaczcie. Stoi sobie w lesie. O taki. O kurczę, panie. No. O, tam gdzie jest wejście. No ja pierdzielę, trzeba schodzić. Nie no, trzeba zejść. <laughs> O ja pierdzielę. Tutaj niby słychać wodę jeszcze, nie? Patrzcie, tu jest jakaś piwnica jeszcze. I tutaj tą wodę słychać. Czyli wodo, wodociąg jakiś to był. Punkt taki z tym. Bo tu woda leci.
Widać pięknie.
Ale tutaj dziwne te otwory są. Takie jakieś profilowane. No, ciekawe miejsce. Uh, ale tam jest ty głębia.
My tu łazili do tego, to woda taka była dziura i...
A co tam jest w środku? Uh,
A wtedy woda się ciągnęła.
ja pierdzielę, ty daj kamyczka. Powiem wam, że tam jest jakaś potworna głębia. Uh.
Hello.
Dobra, robimy próbę kamyka. trzy, dwa, jeden, zero, start. E, aż tak głęboko nie jest. Ale echo idzie. Szkoda, że nie mam tej swojej tej latarki. Kurde, że ja nie wziąłem tej, tego leda mojego. No to nic nie da, takie światło. Trochę tam daje. No ciekawe. A to, a to tam jest daleko?
Mhm.
No czekaj. Bo ja wam powiem, że ten zbiornik to jest tak o tam. Gdzieś. Spróbujemy. Ty, ale tam jest daleko gdzieś. Kurde, że ja nie wziąłem tego swojego leda, powiem wam, to teraz tak żałuję, ja pierdzielę. Tadadam! Magia kina nagle się znalazła, bo jest, powiem wam, że inny dzień, ja sobie nie odpuszczę tego, żeby wam tam pokazać. I tutaj takie echo jest. <laughs> Tam musi być potężny zbiornik. Ja pierdzielę. A i tak wam nic nie pokażę. Bo nie sięga reflektor po prostu tam. Widać dno. Echo jest. Uh. Ale powiem wam, że słabo. Jakąś butelkę widzę. Jest potężny zbiornik po prostu. Że nawet mój halogen na maksa świeci. O, teraz na maksa. Przepraszam, teraz będę... O! Ja pierdzielę, jakie tam jest pomieszczenie. Potężne. Widzicie to? Czekajcie, spróbuję dać kamerę tak. Później sobie ten obraz odwrócę. Tam jest potężne pomieszczenie. Nie doświetla go nawet ten reflektor. Ja pierdzielę.
Za słaby halogen. Trzeba latarkę mieć tu. Tam na pewno nie będę wchodził. Ale powiem wam, dobrze mówiłem, tamta górka cała to jest po prostu taki zbiornik. Tam widać jakieś puszki. Nie wiem, czy to będzie widać, może podjaśnię obraz. Tu jest dno. Czeluść potężna. Tak samo tutaj. Do dołu jest jakieś może cztery metry. Ale powiem wam, że niby magia kina zadziałała i mam dzisiaj ten halogen. To i tak nie udało się tam do końca zbiornika yy, do światła. Nie dochodzi światło po prostu. Także naprawdę tutaj samemu to takie trochę lęki mam. E, tutaj to w ogóle nie będzie nic widać. Pełno butelek i śmieci. Tam na dół? Nie, ja dziękuję, ja tam nie idę. <laughs> W tą czarną dziurę.
Ale tu stanąć i tu stanąć i tam zgrać.
No ale co tu będzie widać? Woda leci.
I cały czas woda jest.
O, no to chyba nie wiem, czy to był jakiś punkt widokowy. Tylko tutaj. Patrzcie, jaki widok. Oczywiście zaraz idziemy na te skocznie, które są tam, w prostej linii. No ale tutaj nie spodziewałem się, że takie coś jeszcze po drodze będzie. No ja pierdzielę. Punkt widokowy idealny, zobaczcie. Jak tych drzew nie było, to całą miasteczko było, no początek miasteczka, bo Leśna tam jest bardziej w prawo.
No, to te zbiorniki gdzieś tak jakby pod nami są. I zobaczcie, tu po obrysie widać ten kwadrat. Tu ktoś coś kopał, te dwie dziury. Pewnie złomiarze coś próbowali, ale nie chce mi się wierzyć, że te tak zbiorniki takie wielkie są. Jak to.
No ja pamiętam, jak okna były, kurde.
Takie dziwne otwory, to już pokazywałem. Ale powiem wam, że naprawdę to robi wrażenie, to robi wrażenie. Kurde, normalnie mam lęki, że mi kamera tam wpadnie. <laughs> Nie no, chyba nic nie widać. Jest potężny, potężny zbiornik, albo nawet dwa. Tak jakby piach tam na dole jest, powiem wam. Ja na pewno nie jestem taki szalony, jak ci inni youtuberzy, żeby tam wchodzić. W ogóle patrzcie, jak się zmieniła pogoda. Co prawda jest inny dzień, ale przed chwilą tej mgły nie było. No, także tyle no. Ten obiekt dzisiaj sam, z małymi lękami, ale uważam, że... Patrzcie, jak ta woda tutaj leci. Z małymi lękami, ale mówię, przyjdę, to nagram. Także uważam, że, że to... No, że to jest koniec tego filmu, nie? Także słuchajcie. Co powiem, że było to, co było. <laughs> No było to, co było, no. Dzisiaj niestety. Ale sam tam wyżej już chyba nie będę... Nie będę wchodził tam wyżej. No bo to ja już byłem, pokazałem wam, także ciekawy, powiem wam, obiekt. Yy, po tym jak tutaj yy, byliśmy i jeszcze przed przyjazdem próbowałem znaleźć jakiekolwiek informacje. Jakiś wodociąg pisałem, leśna, wodociąg, nie wiem, punkt czerpania wody, jakiś tam rurociąg, stare niemieckie mapy, powiem wam, patrzyłem na te mapy, czy może z góry tam ten obiekt był zaznaczony. Jest jakiś kwadracik, ale nie wiem, czy to to i nic nie znalazłem. Także yy, ja uważam, że nie wiem, co to jest. Może jakiś regionalni, regionalni tutaj historycy z yy, miasta Leśna wiedzą.
Nie liczę na komentarze, ale może akurat się znajdzie ktoś, kto to będzie oglądał i podpowie, nie? Czy to był właśnie wodociąg, czy to jakaś przepompownia? Bo to jest, powiem wam, w ogóle na... Tutaj nie ma nic w koło. Tu jest sam las, zobaczcie. To na dronie zresztą też było widać, nie? Także Krystian, dzięki, że powiedziałeś mi, że jest pogoda i na, chyba na ostatnią chwilę się załapałem, bo zobacz, teraz mgła jest coraz gęstsza. <laughs> No. Także mam nadzieję, że wam się podobało. A ja zmykam po prostu do domu. Pozdrawiam was i zapraszam do następnego filmu. Pewnie wykopki, nie? Cześć.